Prezentuję gołąbka o numerze P L zero trzysta osiemnaście, dwudziesty piąty rok, czterdzieści dwa osiemdziesiąt jeden. Jest to gołąb barwy nakrapianej. Jest to taki dosyć mocny gołąbek wyszedł. Od strony ojca jest to z dwóch gołębi, z gołębi ze wspólnego gołębnika od Gierczaka. Tu jest Hardy Kruger razy Klas. A od strony matki to mam, to mam taką nowość. Yy, Wicemistrz tamtego roku okręgu likwidował gołębie stare z rozpłodu i matka to jest od, od braci Łepuch. To jest samica z, po części z Mark Polin razy Marcel Albrecht. Także bardzo ciekawe gołębie się tu spotkały. No i zapraszam wszystkich hodowców do licytacji.